Czyli niska gotowość, jest hop, strzał do dołu. Hop, strzał do dołu. Po każdym strzale szybka kontrola oczywiście i broń do dołu, tak?
I bezpiecznie.
I bezpiecznik za każdym razem dokładnie oczywiście, że tak. Jedziemy. Jak gotowi, oczywiście kolba już jest tutaj w miejscu przyłożenia.
A w łeb, w bebechy w co?
No masz Francuza, walisz fra- we Francuza. Hop! I zabezpieczenie. I jest. Hop! <coughs> Nie wiem, czy nie będziesz musiał tego rozebrać po prostu i tam po, poregulować sobie, ale to zobaczysz. Hop! <coughs> Hop! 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 Wszystko?
Tak jest.
Panowie, to nie jest niska gotowość, co robi Piotrek. Ja po raz kolejny mu o tym mówię.
Bo się sko skończyła się ta amunicja.
Nie, cały czas brałeś broń tutaj.
Tak brałem.
Ty masz brać broń tu przed siebie i jest hop, podnoszę, strzelam. Hop, podnoszę, strzelam. Tu, nie, nie tu. Tu, cały czas przed sobą, że w pionie tylko broń pracuje. Podnoszę, strzelam. Dobra? Ym... Dobrze. Yy... I drugi magazynek wpinamy. Drugi magazyneczek.
Będę miał pytanie do ciebie, jeżeli chodzi o manuala M P pięć właściwie, bo tutaj zamek zostaje w przednim położeniu, więc jak, jak, jak to z kontrolą u mnie? Bo to nie, trochę nie ma sensu kontrola, nie? Za każdym razem.
Nie ma sensu. W M P pięć akurat nie ma.
Czyli mam tego nie robić po prostu, nie?
<laughs> Nie robić, bo nawykowo musisz to robić.
Czy, czy, czy jest jakiś... Czy okej, czy nawykowo po prostu, ale finalnie to...
Tak.
Okej, dobra.
Tak. On robi na zamkniętym.
Przeładowam czy...
I teraz drugie ćwiczenie.
Dokładnie.
Trochę krzychu do tyłu, pół kroku. Strzał. Przekładam na lewą, strzał. Przekładam na prawą, strzał. Przekładam na lewą, strzał. Co?
Nożyk masz?
Mam butelkę. A dobra.
Tutaj broń. Przeładowałem, sprawdziłem. Broń jedzie mi po linii tutaj do dołu. Stoję, czekam na komendę. Jest hop, podnoszę strzał. Kontrola, bezpiecznik do dołu.
Jak się go otwiera?
Znowu patrzę na sektor.
Do góry.
Jest hop, strzał, kontrola, bezpiecznik do dołu. Dobrze? Broń jest cały czas tak.
Na granicy austriacko-niemieckiej.
Tak. Panowie, jestem tu.
No tak.
Zobaczcie, spójrzcie na mnie, spójrzcie.
To go, może go też fajnie tuningować, są fajne takie łoża całe, wiesz, można zrobić.
To jest dolna gotowość. Niska gotowość.
Oczywiście stara, ale no, można go zrobić tak, że będzie wyglądał jak laserowy.
Nie żadne takie. Strzelam, opuszczam. Strzał, kontrola, bezpiecznik do dołu. Strzał, kontrola, bezpiecznik do dołu.
dziewięć dziewiętnaście, nie?
I broń jest tak, cały czas.
Klient też korzystać na zamknięte i tutaj i na otwartym, to jest karabin na sto metrów manualnie.
Tu oparta, tylko ją unoszę do oka. Dobrze? Tak. Hop! Hop! Kontrola, tak. Tylko pamiętajcie, od głowy nie skręcam. Tylko i wyłącznie broń i do dołu. Hop! Hmm. Hop! I tak jak mówiłem, tu strzelam. Lewa, znaczy najpierw idzie ręka naprzód. Przekładam, strzał, bezpiecznik, przekładam, strzał. Możecie odbezpieczać, może, znaczy możecie pracować bezpiecznikiem, możecie nie pracować.
To broń z autopilotem? Nie, to kamera trzysta sześćdziesiąt.
Generalnie jeżeli będziecie pracować, to też może wejść tak naprawdę błąd, bo tu jesteście cały czas w ogniu, cały czas strzelamy, więc ja tylko zmieniam rękę, żeby strzelić z tej, zmieniam rękę, żeby strzelić tej. Nawet możecie się lekko właśnie wychylić, zmienić sobie nogę jedną na drugą, tak jakbyście byli tutaj przy, przy przeszkodzie, nie? Że jedna noga jest wysunięta i, i się wysuwamy z bronią. Gotowi? Broń do dołu. Zmiana. Druga ręka. Tak, tak, tak. Tak. O!
Koniec.
Przeładowany, wprowadzony, tak bezpiecznik zabezpieczony teraz.
Tak jest.
To na początku bezpiecznik ma być zabezpieczony.
Nie ma kartki żadnej.
Uwaga, hop!
To ja może na tego przejdę.
Dobrze, kontrola, tak, i na dół. Tylko wiesz, tą kontrolę przekrzy, przekrzyw lekko, nie bierz jej całej. O, leciutko, tak, dokładnie. Hop! Yy, cały czas stopka oparta tutaj teraz. To jest wysoka gotowość, czyli jesteś na, na strzale i albo masz broń lekko po skosie do góry, albo tuż pod celem, nie? Hop!
Mhm. Hop! Dobra. Pusto.
Nie mam, ale
Szybciej. Szybciej przenosimy. O to mi chodzi. Hop!
Yy, moja żona, tak jak mówię, pracuje w P G N I G Terminal. To jest duża firma, duża instytucja i w firmie jest dużo różnych komórek.
Tak, weszło. Hop!
Różni ludzie są odpowiedzialni zawodowo wykonują różne rzeczy, ale też oni
Tak. Pracuj cały czas, trzymaj język spustowy, nie odpuszczaj go. Jak przenosisz, cały czas palec napięty na języku na drugi strzał.
poza na żagle jeżdżą, grają w tenisa, jakieś i tak dalej.
Hop! Tak, troszkę szybciej jeszcze.
I jest facet, który właśnie organizuje takie rzeczy i ma po prostu wejść.
A, już otwarty masz. To ko- Raz.
Przeskoczyłem z dwa dwa trzy na dziewiątkę, bo tak...
I zmiany, ale żadnego mi tu kręcenia się. Chcę, żebyście byli ładnie w pozycji. Czyli strzeliłem, kontrola, pod pachę i ładnie wypinam, sięgam następny, patrzę na sektor, zrzut zamka, dwa strzały, kontrola, zrzut zamka, znaczy ten magazynek, zmiana, zrzut zamka i pracuję. I co dokładamy w drugim? W pierwszym nie, ale jak chcecie, to już możecie od razu w pierwszym. Będzie strzał, kontrola i tu wypinam, wrzucam do zrzutu, biorę drugi, wpinam i w tym czasie sobie sektory muszę obejrzeć. To drugie możecie zrobić znacznie wolniej. Nie spieszyć się. Ale żeby mi to wszystko było, żebym widział, że jest strzał, kontrola do roboczej, wypiąłem do zrzutu, wyciągnąłem następny, obejrzałem się, tu sobie wpiąłem. Dlatego po, po kciuku wprowadzam magazynek, zrzut i jestem już gotów, dobrze? I sobie strzelam.
Nie zastępować. Przerabialiśmy to już z prawnikami, żeśmy to mordowali.
Jak zacięcie, to schodź na kolanko od razu i usuwaj.
Tylko po prostu, kurwa, powypadało mi wszystko.
Koniec.
Koniec? Dobra.
Hop! No i jedziemy. Jest. Nie zrzuci. Zrzut ci nie zadziałał, czy nie zrzuciłeś?
Nie zrzuciłem.
I jedziemy. Hop! Tak. I skan. Od razu. Hmm? Dziewiąta! Trzecia! I prosto, i zmiana ręki teraz. O! I o to mi chodziło. Tak. Dobra, jedziemy.
Znaczy, bezpiecznik zabezpieczony, znaczy ma być teraz?
Nie no, je, idziesz teraz, celujesz cały czas do, do wroga, więc tak. Cały czas będziesz gotów, jesteś gotów na strzelanie. Dziewiąta! Idziesz! I trzecia! I prosto. Widzicie, dlaczego robiliśmy to ćwiczenie ze zmianą ręki? Już jak więcej komplikacji wchodzi, to co zrobił? Zmienił tu rękę i dopiero przełożył. I w pewnym momencie broń zaczyna, jak jest ciężka, opadać, tak? Będzie miał napieprzone sprzętu bojowego na końcu lufy. To już poleci w dół. Jedziemy. Hop! Czy pierwszy strzał? Dziewiąta, tak? Tak. Zacięcie.
Nie, właśnie nie, chyba dziewięć załadowałem.
Dobra. Lewa. Prawa. I lewa. E, no właśnie, i przełożyłeś, nie? Tylko też nie przejeżdżaj bronią po butach sobie, bo robisz kroki i można sobie postrzelić tu, tak? W tej strefie, tak wiesz, że przed sobą, nie? Albo góra właśnie, no albo, albo góra. Dziewiąta. Druga. I prosto. Hmm? Dobra. Rozładuj, rozładuj, Prze przestrzel go. A, otwarty jest, dobra. Hop! Kontrola, tak, na dół.
I już. Lewa ręka odkłada, prawa bierze. Tak. Tak. Kontrola. Dokładnie. Gotowi? Do, niska gotowość, bezpiecznik zapięty, czyli jest safe. Hop! Dobra. I odchodzimy na boczek. Przeglądacie broń. Długa załadowana, zabezpieczona. Tak? Gotowi? Hop! I już, tak. Dokładnie. Przy, zacięcie miałeś, Damian? I bardzo dobrze, bo sprawdzasz wtedy, co się dzieje i możesz strzelić, i szybka wymiana broni na awaryjną. Choć też nie będzie błędem, jeżeli strzelisz, nie nastąpi strzał, sięgniesz szybko krótką, walniesz z krótkiej i dopiero sprawdzisz sobie długą. Bo w, na przykład w bliskim kontakcie, no zawała, nie będziesz miał na to czasu. Musisz się od razu puścić i walnąć z długiej wtedy, nie? Dobra, i zajazd ostatni.